Zadanie 13. Dany jest zbiór A, w skład którego wchodzą wszystkie liczby rzeczywiste od 10 do 12 oraz zbiór B, w skład którego wchodzą wszystkie liczby rzeczywiste od 9 do 11. Zwróćmy uwagę na to, że zarówno zbiór A, jak i zbiór B to są zbiory obustronnie zamknięte, co oznacza, że jeżeli chodzi o zbiór A, to liczba 10 i 12 należą do tego zbioru, a jeżeli chodzi o zbiór B, to liczba 9 i 10 należą do zbioru B. No i to samo, co w kilku poprzednich zadaniach, to samo tutaj. Musimy wyznaczyć sumę, iloczyn i dwie różnice pomiędzy tymi dwoma zbiorami. I tutaj również narysujemy sobie wykres i na jednej osi zaznaczymy oba te przedziały. Zaznaczymy na osi liczbowej najpierw graniczne liczby w kolejności rosnącej, czyli 9, 10, 11 oraz 12. Zaznaczmy teraz zbiór A. Tutaj granicznymi liczbami jest liczba 10 i jest liczba 12. Ponieważ jest to przedział obustronnie zamknięty, co oznacza, że dziesiątka i dwunastka należą do zbioru A, to na wykresie zaznaczyłam je zamalowanymi liczbami, czy zamalowanymi, no właśnie nie liczbami, tylko zamalowanymi kropkami i podpiszmy, że to jest zbiór A. I teraz zaznaczymy sobie zbiór B i tutaj tak samo, te graniczne liczby należą do tego przedziału. W związku z powyższym tutaj podkreślam to na wykresie tym, że liczbę 9, liczbę 11 zaznaczam zamalowanymi kropkami. No i tutaj sobie zapiszmy, że to, co mamy tutaj, to jest zbiór B. No i teraz wyznaczymy sobie sumę tych zbiorów. Suma tych zbiorów to jest to, że po prostu wszystkie liczby zarówno ze zbioru A, jak i ze zbioru B wrzucamy do jednego zbioru, do jednego worka. Czyli uzyskujemy tutaj ostatecznie przedział obustronnie zamknięty od 9 do 12. To bo liczba 9 należy do zbioru B, liczba 12 do zbioru A. W związku z powyższym obie te graniczne wielkości będą należały do sumy tych zbiorów. Wyznaczymy sobie teraz iloczyn zbioru A i zbioru B. Iloczyn to jest część wspólna. Część wspólna, czyli to jest ten moment na wykresie, gdzie oba te zbiory nachodzą na siebie. I teraz, ponieważ liczba 10 należy i do zbioru A, i do zbioru B, a liczba 11 należy też do obu tych zbiorów, do zbioru A i do zbioru B, to znaczy, że tutaj częścią wspólną będzie zbiór, przedział obustronnie zamknięty od 10 do 11. Czyli tutaj, tak samo jak w tym miejscu, są wszystkie liczby rzeczywiste pomiędzy tymi granicznymi wielkościami.
W kolejnym kroku wyznaczymy sobie różnicę pomiędzy zbiorem A a zbiorem B. To znaczy, że my ze zbioru A, czyli z tego pomarańczowego, który tutaj zaznaczyłam, musimy cały ten niebieski zbiór wyłączyć, co sprowadza się tak naprawdę do włączenia z tej części pomarańczowej, czyli ze zbioru A, części wspólnej. Ale teraz popatrzmy, 11 należy do tej części wspólnej, czyli 11 też zabieram. Dlatego tutaj w różnicy 11 zaznaczam otwartym nawiasem, znaczy okrągłym nawiasem, co oznacza, że tutaj będziemy mieli przedział lewostronnie otwarty i prawostronnie zamknięty, no bo kończymy na 12, 12 należy do zbioru A i jej po prostu nie zabieramy, ponieważ ona nie należy do części wspólnej. No i tutaj w kolejnym kroku to, co musimy zrobić, to musimy ze zbioru B wyjąć zbiór A, czyli znowu z tej, znowu, no tutaj mamy odwrotnie, tutaj z tej części niebieskiej całą część pomarańczową musimy zabrać i znowu tutaj nam się sprowadza to do tego, że po prostu z tej części tutaj ze zbioru B wyłączamy tę część wspólną. No ale popatrzmy, tutaj liczba 10 należy do zbioru A, należy do zbioru, do części wspólnej, w związku z powyższym dziesiątkę też musimy zabrać. W związku z powyższym tutaj uzyskujemy przedział lewostronnie zamknięty, prawostronnie otwarty od liczby 9 do liczby 10.